Chyba że ty jesteś moją fanką.
No to oczywiście, pierwsza i najlepsza.
Od ciebie i ode mnie się wszystko zaczęło. Siema, kurwa, skurwysynie jebany. Giniesz, lamusie.
Ty, wywaliło mnie gdzieś, ale... Nie strzelaj w to, bo wybuchnie.
Kurde, ale ładne. No co za jebany, musiał akurat... Nie, 10 HP, Boże, co to jest? No nie, no i co oni zrobili? Gdyby ich nie znerfili, to bym go zabił. Elo. Czekaj, trzeba tego zamrozić, zamrozić. Kurwa, spadłem. Cicho, to jeszcze chyba nie jest przegrana, muszę się tylko odpalić, więc... No, no.
Dla mnie to już jest przegrana. No kurde, 1 do 3.
No dla mnie jeszcze nie, bo ja mogę się w każdym momencie, kurde, nie wiem, odpalić. No scope głowa. Nauczyłem się teraz no scope'y dawać.
Brawo.
No scope głowa po raz kolejny. Jezus. Boże, ja jestem chyba jakiś spocony. A mówisz, że to przegrywamy. Ze mną w składzie to rzadko się przegrywa. No w sumie czasami przegrywamy, ale... Kur... się na broni tą tarczą. Czekaj, zamrożę go!
Nice.
Aha, nie dostał! Elo, spadł.
Nice. Był na dole.
Brat sobie wkleił jakieś chińskie nazwy z tłumacza.
Nice. W końcu tą team.
No i tu przylazł.
Dobra, zabijam jednego.
Szmacisko.
Tu są.
Idę.
Leży jedna, jeszcze jeden.
Ale gdzie on jest?
Od tyłu mnie bierze. Tu chyba.
Idę.
Już go nie widzę.
On jest teraz u góry chyba. Mi się wydawało.
Jest u góry.
Idę.
Mam mało, mało, mało. Mega mało. Kurwa, ile? Przecież miałem mało. No dobra.
Kur! Zajebana szmata! No skąd on wiedział? Nie. Jestem dead.
Brawo, brawo!
Jezu! Boże, co to było? Myślicie, że beze mnie byście to wygrali?
Nie.
O, ale piękna głowa. Ja takie z góry skaczę, przybliżam i strzelam w łeb.
Chyba jest tam na dole. Tu, na dole.
Prawie jeden dostał, ale dobra.
Zadałam, bo Majro...
No i znowu sam. O, widziałem, idzie do mnie.
Ten jeden powinien mieć mało. Ej, został ci ostatni, ten chyba akurat ma mało.
Spadł.
No kurwa, ty jesteś jakimś bogiem.
Ja. Jezus! O Boże. Ty jesteś MVP? Mnie jakoś nie słyszę. No słyszę cię, ale tak... Kocham bardziej, no bo jestem to. Z noża mnie zabił.
Z noża mnie zabił. Jest tu. No z noża. Nie, ja tej... Sorry, ale ja tej grze... Ja przed chwilą samemu mówiłam, że tej grze daję łapkę w dół, bo te noże...
No właśnie nie wiem, on jest jakiś spocony, czekaj, co ja kampię tutaj ze snajperką i tyle. Jebany, kurwa.
Co jest?
Jebany, no kurwa, dobił mnie ten twój, którego teraz dojeżdżasz. Ja pierdolę. Kocham bardziej, no.
No i z noża mnie dojechał.
Uważajcie na dach.
Nie, nie, no kurwa, trzeba zamrażać. Tą pedalską kurwę. Kocham bardziej, no bo jestem tamten.
Jest to...
No łóżko głowa ładna.
Ten.
Ty ma 9 HP i spadłam w dziurę.
Uważaj.
Ten ma mało.
Ja jeszcze w ogóle nie grałem na tej Playground, ale ona wydaje się dziwna.
Już za późno.
A dobra, no możemy ją dać. Dziwna się wydaje ta mapa.
Rel.
Standardową broń, czyli biorę rewolwer, którym nie potrafię grać.
Progres.
Właśnie wiem. No i co to kurwa jest? Co to jakaś arena do paintballa? Czy na tej mapie w ogóle nie znam?
Uwaga, tutaj są.
Mhm.
Ech.
Kurwa, banda baconów cię dojechała. Ale piękna głowa chociaż była.
Dobra, chciałam typa z przodu zrobić.
Muszę zmienić ten celownik, bo mi się w ogóle dziwnie nim trochę gra kropeczką, ale na kropeczkę nie narzekam. Fajna jest kropeczka. Kocham bardziej nowe nocie.
Nie wygląda w ogóle jak plac zabaw. Palam się, idiocie.
Nie wiem, kiedy. A tak, Spider-Man.
Ten Spider-Man ma coś... Co?
Spider-Man na kurwia powietrzkami.
Tak.
No.
Tego?
No wiesz co, jednak rzeczywiście ten nóż to był tak nieopłacalny, że...
Bo trzeba najpierw umieć tym nożem grać.
Bo ja jestem przyzwyczajony do katany, że wiesz, trójeczka od razu i odbijesz. O, właśnie minus.
Dostał 50 jebany.
Leży.
Dobra, nice.
Bacon ma mało, albo to nie ten bacon. Nie, to nie ten.
Ale ja mam bacon leży. Ja jestem... O, widzę go.
Nice.
Dobra, zamrożony. Aha, to kto mi... Kocham bardziej. Myślałem, że to jest środek. Ja ogólnie na tym... Dobra, zamrażam Spidermana. Spiderman zamrożony.
Nice.
No i kto... A dobra.
Ja się biję z baconkiem.
Ktoś mi go kurwa znowu odmroził. No jestem. Jednak nie.
Jezus. Jezus Maria!
Nice. Dobra, dead. Ło!
Baconów. Nienawidzę ich.
Nocny vibe. Da. No ej, dobra, znerfili teraz to jedno gówno, się nie opłaca już z tym grać.
No i trzymałam kosę. Znaczy tą, katanę.
Nie, ja już tym nie gram. Do widzenia. To już nigdy się nie znajdzie na moim slocie. Kto znerfili.
Dostał.
Spidermana zamrażam, wait. No, najpierw to on musi się idealnie ustawić pod No i chuj, nie zamroziłem, kurwy. Ma mało, chyba, no właśnie.
Ja.
O, Dagger się nie odbija.
Myślę...
To jest pewnie jakiś bacon z nowym kontem, który jest tak naprawdę prosem, a założył nowe konto przed chwilą.
Możliwe.
A, teraz używaj tych waypointów.
Zamroziłem go, please!
Nie strzelaj w zamrożonego.
Ja się sam już zamroziłem też. Chodziło mi o to.
Tak, przeładowuję wtedy, kiedy...
No mało ten jebany. No kurwa, odbija się to gówno od ścian.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.